Teraz docieramy do wsi o jakże wdzięcznej nazwie Mazury. Tutaj znajdowały się kiedyś trzy cmentarze. I pierwszy z nich, według map Wojskowego Instytutu Geograficznego, jesteśmy we właściwym miejscu. I ma to być ta kępa drzew, otoczona pastuchem elektrycznym. Tam na wzgórzu widzimy krowy. Strasznie podmokły jest ten teren, chociaż widać, że było tu kiedyś parę potężnych drzew. Może ta woda pojawiła się tutaj dopiero w późniejszych latach. Wydaje mi się, że był to jakiś cmentarz rodzinny. Tak na oko. Nie da się tam podejść przez tego pastucha. No i krowy oczywiście. Prawdopodobnie nic się tutaj nie zachowało, albo cmentarz może był tam trochę wyżej. Ale jeśli był mały i nie było na nim wielu nagrobków, no to być może te kilka po prostu zniknęło. Tam za tym pniem jakiś podłużny, betonowy chyba element leży, ale też widać, że są tutaj słupy z prądem, więc też jakaś budowa miała tutaj miejsce. A zatem chyba po prostu pojedziemy na kolejny cmentarz. Tutaj kolejny cmentarz we wsi Mazury, chociaż domy, wzdłuż których się tu jedzie, mają już adres na wieś Rogojny, czy też Rogajny, jak chyba dawniej ta miejscowość się nazywała. Tu cmentarz jest na terenie prywatnym, otoczony pastuchem, więc nie będziemy na niego wchodzili. Zobaczcie, tu są kamienie. Ten taki rzeźbiony, zwłaszcza pierwszy, być może jest to dawne ogrodzenie cmentarza. Bardzo charakterystyczna górka, porośnięta drzewami, jednak wydaje się, że zbyt młodymi, by pamiętać czasy funkcjonowania cmentarza. Jest tutaj też, zobaczcie, mnóstwo kwiatów barwinka. Mamy tutaj też wydeptaną drogę. Tam też kolejne kamienie. Bardzo duże wzniesienie, tak jak powiedziałem, otoczone przez pola. I co najbardziej ciekawe, wydaje mi się, to zobaczcie, tam gdzie te krzaki jest wykopany olbrzymi dół. Więc najprawdopodobniej w pierwszych latach po wojnie cmentarz ten był intensywnie przeszukiwany przez nowych kolonistów, pewnie w poszukiwaniu jakichś kosztowności. Na tle tej górki ta dziura jest naprawdę dużych rozmiarów. Może był tam jakiś rodzinny grobowiec. Żadnych nagrobków stąd nie widać.
Widząc takie dziury, nie spodziewam się, żeby jakieś tam na szczycie były, ale no niestety nie podejdę tam. A zatem pokażę Wam teraz trzeci cmentarz w miejscowości Mazury, o ile ten można do tej miejscowości przypisać. Trzeci niedostępny, także zobaczymy go sobie z lotu ptaka. No a potem ruszamy do miejscowości Rogojny, czy też dawniej Rogajny. I tam zobaczymy, jak będzie z pokazywaniem cmentarzy. Tu jeszcze zobaczcie też w rogu wielki wykopany dół i też mnóstwo kamieni. No głównie ten barwinek i ta górka mogą wskazywać na cmentarz, przynajmniej patrząc z perspektywy drogi. Ale też sporo drzew jest powycinanych, to widać, zwłaszcza tutaj musiało być jakieś potężne, które tego cmentarza strzegło. Pni też tutaj trochę jest. I teraz już na pewno jesteśmy we wsi Rogojny i cmentarz tam otoczony polami. Te drzewo, trzeba przyznać, że jakoś tak mocno zarośnięty, ale mało drzew na nim zostało. Ale to sobie lepiej zobaczymy również z lotu ptaka.
I dalej znowu wieś Rogojny. Tutaj zobaczcie, to jeszcze nie jest cmentarz. Cmentarz jest niedaleko stąd. Mamy tutaj pomnik czy mieszkańców tej miejscowości, czy ogólnie pewnie mieszkańców tej miejscowości, którzy polegli w I wojnie światowej. Bardzo dobrze ten pomnik przetrwał. O dziwo. Krzyż żelazny 1914-18 i tutaj Rogonen na dole. Nazwa miejscowości. I pewnie jest napisane coś w stylu wszystkim poległym w I wojnie światowej, no ale to taka tylko ciekawostka, do której jednak jeszcze prowadzi, zobaczcie, oryginalna aleja z drzew. No a cmentarz kilkadziesiąt metrów stąd na południe. Zobaczymy za chwilę. A w linku w opisie będziecie mieli stronę z pięknymi zdjęciami tego pomnika sprzed II wojny światowej. Wtedy oczywiście wyglądało wiele lepiej. Jesteśmy 100, może 200 metrów na południe od tego pomnika i tutaj widzimy już, jesteśmy na górce. Gminna ewidencja zabytków podaje, że mamy tutaj dwa cmentarze. Jeden po prawej, patrząc na południe, i na niego teraz wejdziemy. Już nie zapominajka znowu. Ale widziałem przed chwilą z drogi tutaj piękne krzyże. Zaraz je poszukamy. Już zobaczcie konwalie. Dalej nie zapominajki. No trochę tutaj po cmentarzu zostało. Zobaczcie, cała alejka. Rami, podstaw, płyty pourywane. Ale i bez tego widać, jak groby były tu rozplanowane. Tu jakiś większy grobowiec, kiedyś otoczony drutem albo takim parkanem metalowym, no takimi rurami po prostu. Natomiast najciekawsze, zobaczcie, mamy tutaj. Tu jest jakaś kwatera rodzinna pewnie. Płot przerdzewiały, nim całość była otoczona. Dalej jest tu mnóstwo konwali. No i zobaczcie, jakie tutaj przy drzewach mamy piękne krzyże. 1907, 1918 ten leżący. Tutaj ramy od nagrobków.
I tutaj 1858 i 1867 jest po prawej. Ta kwatera mocno zarosła. No ale mimo to robi bardzo ładne wrażenie. I zobaczcie, nazwisko tych ludzi to Turowski. Może są to jacyś zniemczeni polscy osadnicy. Zresztą tam także nazwisko Turowski. Ale to jeszcze nie koniec cmentarnych historii w Rogojnach, bo według ewidencji zabytków jeden cmentarz jest tutaj, a drugi tutaj, tak jak wspominałem. Choć podejrzewam, że w przeszłości był to po prostu jeden cmentarz po dwóch stronach drogi najpewniej. A po prostu z racji, że teraz jest na dwóch różnych działkach, to gmina wymienia go jako cmentarz dwa razy. Zobaczcie, tutaj mamy bez. I włazimy na górę. Wystarczy dać kroka, żeby podniosła się chmara komarów po raz kolejny. No i tu zobaczcie, już jest fragment czegoś z nagrobka pewnie. A tutaj przy tym drzewie już nie fragment, ale cały duży nagrobek rozsadzony przez drzewo. Jak jest połamany. Tam w krzakach dalej, zgodnie z alejkowym układem kolejne. Jednak co wydaje mi się najciekawsze, przynajmniej na ten moment po tej stronie, to jest mogiła z I wojny światowej, którą można poznać po charakterystycznym krzyżu. Żołnierz niemiecki zmarły w 1916 roku, więc frontu już wtedy dawno tutaj nie było. Fritz Kolek. Najpewniej rodzina jego ciało gdzieś ze wschodu lub z zachodu sprowadziła na rodzinny cmentarz. Więc to pewnie między innymi w intencji tego żołnierza pomnik, który wam przed chwilą pokazywałem, był postawiony. Zobaczcie tutaj, jak konwalie na mogiłach wyrosły. Tam jakiś metalowy element. Tu jeszcze kolejne kształty mogił. Tu nawet nieco większa. Tu nieco większa. Tam kolejne dwie. Chociaż tutaj zobaczcie, drzewo trochę podniosło tą jedną ramę. Natomiast tu w tych zaroślach jeszcze widzę jeden bardzo duży krzyż. I teraz już go znowu nie widzę, przed chwilą gdzieś mi zamajaczył. Ponownie jest to mogiła z I wojny światowej. Jeden nieznany niemiecki żołnierz 1914 łamany na 1915. No i z tego cmentarza to będzie chyba wszystko. Tu zobaczcie, jakie rzędy drzew, choć wydaje mi się, że są dosiane później. No i czas ruszać dalej. A teraz docieramy do wsi Borki. Tutaj dwa cmentarze. Pierwszy w południowej części wsi.
Gęste krzaki. Choć tam dalej jest już dosyć luźno, więc tam już się powinno dać chodzić. Zobaczcie. Już mamy charakterystyczne listki. Niebieskie kwiaty. Tym razem są to niezapominajki. No i górka cmentarna. Już standardowy element tej wyprawy. Idziemy pod górę. Pełno komarów tu oczywiście mieszka. Dywan z barwinka, z kwiatów. No i szukamy, co też tam zostało. I na dzień dobry rama. Obok druga. No a dalej już piękne nagrobki tu zobaczcie. Taki słupek metalowy. Tu drugi, pewnie było tutaj jakieś grób po środku. Tu też wystaje, można sobie nogi pociąć. Trzeba uważać. No a tu przy tych drzewach już zobaczcie, cała ładna kwatera. Porośnięta konwaliami. Znowu takie charakterystyczne takie cmentarne trawy. Kolejna rama tutaj. A tam znajdziemy nawet, tu są dwie ramy. Tam dalej, a tu jeszcze trzecia. I dalej zobaczcie, jest tablica nawet nagrobna. Także z ramą. Rok 1941, a więc pochówek już dosyć późny. Zobaczcie, 13-letnia osoba tutaj leży. Z piękną sentencją. Chyba nawet na obiektywie widzicie, jakie chmary komarów tu latają. Na końcu górki zobaczcie duży dół. Mógł się zapaść tutaj jakiś grobowiec. O, tu też zobaczcie, jest rama. Dosyć większa. Tam też coś leży. A może kiedyś po wojnie miejsce to zostało rozkopane. Tam jeszcze na skraju, o tu też kolejny obramowanie. Na pewno w zimę. Widać tutaj więcej obramowanie także. Tu już ostatnie. Kończy się wzgórze, kończy się barwinek. Znowu tam dalej mamy niezapominajki. Z tego cmentarza to będzie wszystko. Teraz udamy się na drugi, bardzo pięknie położony cmentarz w miejscowości Borki. Ale to już po północnej jej części. Tu na dole jeszcze dwa groby. Jeszcze na dole, bliżej drogi. Zobaczcie, jest płyta odnowiona. Rok śmierci 1962. Adolf Wydra. To jest nagrobek powojenny oczywiście. No i najprawdopodobniej w związku z tym cmentarz po wojnie był także używany przez Polaków przez jakiś czas. I tu niżej jeszcze parę ram. No i znicze zapewne od mieszkańców okolicy postawione.
Drugi cmentarz w Borkach położony jest nad brzegiem jeziora, na takim charakterystycznym cyplu. Zobaczymy, czy tu w ogóle uda się do niego dojść, ale wejście jest tylko przez prywatną działkę, także i ogrodzoną zresztą, więc bez zgody właściciela nie ma szans. No i na końcu cała ta podmokła ścieżka zmienia się już w górkę i zobaczymy, ile nagrobków się tutaj ostało. No a gospodarzom bardzo dziękuję za wpuszczenie mnie na ten teren. Tu zobaczcie, widać jezioro. Tam z drugiej strony cmentarz na półwyspie, jak już mówiłem. Ale nie ma tu żadnej cmentarnej roślinności. Kto wie, czy ten cmentarz nie jest jeszcze tutaj dalej. Tu droga zjeżdża do jeziora, spróbujemy w lewą stronę. Tu zobaczcie, górka już jest naprawdę bardzo stroma. I pojawia się kwitnący znowu barwinek. A zatem jesteśmy na miejscu. Dziwne miejsce na cmentarz. O ile faktycznie górka jest, no to jest ona raczej trudno dostępna. Może kiedyś droga była podsypywana. Mamy, zobaczcie, nagrobki. Dwie ramy. Pełno barwinka dalej. Zobaczcie, nierówny teren dosyć. Czy może jakieś ziemne mogiły? A tu mieszkania zwierząt. Jedno tam, drugie. Konwalie nawet. Tak zupełnie bez kwiatów. O, niektóre mają pączki. Taka budka dla ptaków wielka. No i nagrobków niestety żadnych więcej specjalnie tu nie ma. Drzewa też jakieś specjalnie stare chyba tutaj nie rosną. Już się pokrzywy zaczynają i tam górka opada. Dosyć trudno się tu dostać. Zobaczcie, tu widać, że jezioro jest z trzech stron dookoła. A mimo to naprawdę niewiele tutaj zostało. No chyba że pod tą roślinnością jakichś nagrobków jest więcej, ale też żadnych takich dużych płyt, które wystawałyby ponad roślinność, nie widać. O, zobaczcie, takie jeszcze kamienie. Pewnie coś tam po cmentarzu. No, ten barwinek już kwitnie dosyć gęsto, ale nagrobków bardzo niewiele.
A teraz, drodzy widzowie, miejscowość Gryzy. Zmierzamy oczywiście standardowo na jeden z wyższych punktów tej miejscowości. I tutaj gminna ewidencja zabytków gminy Świętajno znowu podaje, że cmentarze mamy dwa, choć zakładam, że jest to jeden cmentarz, który przez to, że dziś znajduje się na dwóch odrębnych działkach rozdzielonych drogą, to dostał w ewidencji dwie karty zabytku. No i te wysokie drzewa. Po prawej będzie teren cmentarza oficjalnie w papierach pierwszego. Od niego zaczniemy. Tu po lewej teren drugiego cmentarza. No i zobaczmy, co też czeka na nas w tym miejscu. Tu cmentarz kilka metrów od drogi położony. Zobaczcie, mamy barwinek kwitnący, ale sporadycznie. Raczej rosną tu inne ciemnolubne rośliny. Zobaczcie, kamienie. A widzę jeden nagrobek już. O, tu kolejny, to jest rama. Zobaczcie, takie wybrzuszenie w roślinności. Natomiast takie lepiej widoczne nagrobki mamy tu. Tutaj także tam kolejny w cieniu. Tu przez drzewo uniesiony chyba taka rama. A tu zobaczcie, jest aleja cmentarna w drzewach. No właśnie, właśnie. Nie są one tu posadzone przypadkiem. Tu zobaczcie, jest kolejna.
No to pięknie się to zachowało. Drzew nikt nie ruszył. Tu zobaczcie kolejny nagrobek. Tu następny rozwalony. By główna cmentarna aleja biegła tędy. Zobaczcie. Coś tak na przemian te drzewa. No ale tutaj aleja jest ewidentna. No i tak przy wyjściu jeszcze dwie ramy. Może któryś z widzów będzie wiedział, co to za białe kwiatki tutaj rosną. Bo szczerze mówiąc, chyba na innych cmentarzach ich nie widziałem. Tutaj jest ich bardzo dużo. No a przejdziemy teraz na drugą stronę. Tu zobaczcie, już teren jest zupełnie inny. Aż nie jestem w ogóle pewien, czy to jest jeszcze teren cmentarza też. Zobaczcie, jakie są wielkie doły. Tu na pewno z górki był wybierany piach kiedyś. To też na starych cmentarzach niestety praktyka, która się zdarzała. Na pewno gdyby spytać któregoś z lokalnych mieszkańców, to najpewniej powiedziałby nam, że gdy zaczęto stąd wydobywać ludzkie szczątki, to i wydobywania piachu zaniechano. Strasznie teren przeorany. Ojejku. Aż ciężko się tu w ogóle chodzi. Tu zobaczcie, jest sporo kamieni. Mało prawdopodobne, żeby ktoś ten cmentarz aż tak przeorał, bo to wymagało <laughs> przede wszystkim strasznie dużo pracy. No ale nie ma tu żadnego nagrobka. A wydaje mi się, że z map Wojskowego Instytutu Geograficznego wynika, że cmentarz był także i po tej stronie. Więc jest to co najmniej dziwne, to co tutaj widać. Chyba że może cmentarz był tu tylko bliżej drogi. Bo tutaj, zobaczcie, do drogi właśnie sporo metrów brakuje. Zobaczcie, po prawej stronie nawet widać, że tam cmentarz się zaczyna. Teren jest dużo wyżej niż nawet ta górka. No a tu po lewej stronie doły, góry, ta skarpa wielka. No dziwne, dziwne. A zatem na sam koniec tej udanej bądź co bądź wyprawy docieramy z powrotem do Dybowa. Bardzo dziękuję wszystkim oglądającym tę serię. Dziękuję wszystkim obserwującym na fanpage'u, z którymi przez te 3 majówkowe dni, kiedy seria ta powstawała, mieliśmy okazję dzielić jej trudy na fanpage'u. Zresztą wszystkich na niego serdecznie zapraszam. Na pewno jestem o tym przekonany, nie są to wszystkie cmentarze w tej gminie. Wiele jest Na mapie tej gminy Świętajno, którą sobie przygotowałem, pustych miejsc i wiosek, w których żadne cmentarze no nie figurują i nie znalazłem ich nigdzie. Aczkolwiek podejrzewam, że pewnie także tam znajdowały się takowe. Jak widzicie, jest to rejon Polski, który dla cmentarników ma nieprzebrane pokłady obiektów do oglądania. W związku z tym zawsze pewnie znajdą się jakieś cmentarze, których nie udało się odwiedzić. Nawet teraz, jeżdżąc po całej tej gminie, widziałem wiele takich miejsc, które na jakiś cmentarz kolejny, o którym nikt nigdzie nie wspominał, mogły pasować. W tym celu warto studiować stare mapy okolicy, do której się wybieramy. Tam często bardzo dużo cmentarzy jest pozaznaczanych, choć bardzo dużo czasu trzeba poświęcić, żeby znaleźć ich większość przynajmniej. Ja mam nadzieję, że w gminie Świętajno udało mi się jakieś kilkadziesiąt procent wszystkich odnaleźć. Mam nadzieję, że ta krótka seria Wam się podobała i dobrze obrazuje Wam, jak pod kątem cmentarzy wygląda ten rejon Polski. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cieszę się, że taki kolejny szalony pomysł udało mi się na tym kanale zrealizować.